I cześć, to Redmasterize, witam was w kolejnym odcinku z serii Redstone Masters. Dzisiaj pokażę wam ciekawy sposób podróżowania w górę i w dół na mapkach typu Adventure, Escape albo na różnych serwerach Creative, gdzie to mamy jakieś lokacje miejskie. I teraz tak, normalnie podróżując w górę i w dół trzeba było używać schodów, ale moim zdaniem to już przeżytek. I jeżeli nas nie denerwuje to, iż będziemy używać czegoś, co w grze, w survivalu nie jest dostępne, to moim zdaniem to jest dobry sposób na podróżowanie w górę i w dół. A mianowicie jest to bezmechaniczna winda, niemechaniczna winda, której transport nie polega na przesuwaniu się tłoków, a na przenoszeniu nas. Przy czym zachowuje ona wszelkie parametry normalnej windy, dzięki czemu przypomina do złudzenia normalną windę. Jak ona działa? Mamy tu dwie windy. Mamy windę, która jeździ w górę i windę, która jeździ w dół. Teraz, gdy siądziemy sobie do tej windy na górze, która jedzie na górę, oczywiście tam mamy cały szyb, także wszystko jest zachowane tak jak w normalnej windzie. Wsiadając, za nami zamkną się drzwi i w tym momencie mamy wybór jechania albo na górę, albo na dół. Jadąc na dół, znajdziemy się w windzie, która na tym piętrze, na którym jesteśmy, ponieważ tylko dwa piętra na razie skonstruowałem. Oczywiście nie ma problemu, aby tych pięter dołożyć więcej, to nie jest żadna przeszkoda. I gdy teraz klikniemy sobie jazdę na górę, pojawimy się piętro wyżej. Jak widać, o, mamy dziurę w ścianie. Jak teraz widzicie, jesteśmy piętro wyżej, jesteśmy już wysoko, wysoko nad ziemią. Mamy fioletowe piętro. I znowu mamy tę samą sytuację co wcześniej. Mamy windę jadącą na górę, która w tym momencie wyżej już nie pojedzie, gdyż wyżej się nie da. I windę, którą tutaj przejechaliśmy. W momencie, gdy sobie tu wsiądziemy, drzwi się za nami zamkną. Mamy do wyboru góra, góra albo dół. Klikając na dół, znajdziemy się z powrotem na zielonym piętrze. Idąc schodami oczywiście zajęłoby nam to trochę dłużej, gdyż takie odległości między piętrami możemy ustalać właściwie jakie chcemy. I teraz w jaki sposób jest to zbudowane? Jak widać, ten system jest bardzo szczelnie zamknięty, prawie nie zajmuje miejsca całe okablowanie. Wszystko może się mieścić w przekroju tego szybu, bo jak widać, ten szyb w środku jest pusty i wszelkie mechanizmy, jakie sterują tą windą, mogą być zawarte w obrisie tego jednego szybu. Ja oczywiście, aby zwiększyć realizm, dodałem repeatery, które opóźniają sygnał idący od guzików do command bloków, przez co mamy iluzję jazdy windą, ponieważ to trochę trwa. Moglibyśmy spokojnie tych repeaterów tu nie dawać, guziki dać klocek wyżej, przez co one by bezpośrednio zasilały te command bloki. Ale jak widać, bez tych repeaterów, gdybyśmy to sobie usunęli, to cały system mieści się w obrysie przekroju tego szybu windy. System jest bardzo prosty. Gdy klikamy guzik, guzik uruchamia nam command block, który ma komendę teleportowania najbliższego gracza piętro wyżej albo piętro niżej. Sam system zamykania drzwi jest również prosty. Opierają się na trzech tłokach i systemie przekazującym energię do tych trzech tłoków w sumie. No, różnica jest taka, iż te systemy pośrodku się trochę różnią, ponieważ muszą się troszeczkę różnić, gdyż inaczej jeden by zasilał drugi i byłyby komplikacje, a poza tym różnią się tylko tym, iż system od windy, którą się przyjeżdża na jakieś piętro, jest znegowany, także drzwi otwierają się w momencie, gdy jesteśmy w tej windzie, a w drugiej windzie drzwi otwierają się, gdy nas tam nie ma, czyli zamykają, gdy de facto tam jesteśmy. I mam nadzieję, że taki pomysł wam pomoże, taki schemat robienia windy. Oczywiście tu dołożyłem jeszcze te pięterka, żeby to ładnie wyglądało. Jak widać na górze, ponieważ na dole trochę się uwaliło. Jak widać na górze ten system naprawdę może być bardzo mały. Ja tutaj go przykryłem jeszcze tym stone'em, żeby to w miarę ładnie wyglądało. Także możemy go spokojnie rozwalić. Tu jak widać znowu te kable wychodzą na wierzch. Moim zdaniem, jeżeli by ktoś robił gdzieś tego typu system na otwartych przestrzeniach, to prawie tego nie widać. Oczywiście ten szyb można robić z różnych materiałów, z bloków kwarcu, z czego tam żywnie nam się podoba. Można robić to również na podstawie jednej windy, nie dwóch, tylko wtedy trzeba robić schemat przywołania windy. Wtedy ten układ jest większy niż przekrój szybu windy. I to, co mogę wam pokazać, to zasilanie tłoku wygląda w ten sposób. Repeater, a tu właściwie tu komparator zasila ten blok, on zasila blok redstone wyżej, blok redstone wyżej zasila blok wełny tutaj w tym miejscu, ten blok zasila ten jeden tłok, a poniżej mamy tradycyjnie zasilanie dwóch tłoków naraz, czyli redstone i klocek. Redstone zasila ten tłok, a klocek zasilany przez redstone zasila ten tłok. Jeżeli chodzi o schemat budowy, ponieważ tutaj te systemy nie mogą być takie same, to tutaj system jest troszeczkę bardziej skomplikowany. Mianowicie On oczywiście korzysta z transportu energii pochodniami w górę. Pochodnia najpierw zasila ten blok, ten blok zasila ten komparator, ten komparator, ten blok, ten blok, ten komparator. Oczywiście można by tu ustawić komparator, nic by to nie zmieniło. I w ten sposób zasilamy dwa tłoki dolne, a górny tłok jest zasilany tym redstone'em przez ten komparator. Ten redstone zasila blok nad tłokiem, przez co mamy zasilany tłok. To systemy po prostu muszą być różne, mam nadzieję, że wiecie czemu. I tak, jeżeli taki system jest Wam przydatny, jeżeli macie dla niego jakieś zastosowanie, to będzie bardzo fajnie, jeżeli w ten sposób, jeżeli Wam się oczywiście spodobało, jeżeli w ten sposób to zbudujecie, ponieważ jest to dosyć kompaktowe, oczywiście te windy można robić mniejsze, ale to już myślę, że winda 3x2 jest najlepszym pomysłem. Jeśli Wam się podobało, to oczywiście zapraszam na mój kanał, gdzie klikając tajny guzik będziecie zawsze na bieżąco z nowymi systemami redstone'owymi. Zapraszam Was do komentowania, jeżeli macie jakieś sugestie na temat tego systemu, do oceniania, bym wiedział, czy ten filmik jest dobry, czy źle zrobiony. Oraz do polecenia znajomym, aby oni też znali tego typu system budowy bez niemechanicznych wind. Ja jestem Redmasterize, to jest można chyba tak powiedzieć, najszybsza winda w Minecrafcie. Oczywiście, jeżeli budujecie na survivalu, no to taka winda nie wchodzi w grę, gdyż używam do command bloków. Dzięki za oglądanie, cześć.